Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na składanie komputera. Będzie to komputer, któremu rozpakowaniu części, prezentacji części poświęciłem dosyć dużo czasu, ponieważ konstrukcja jest dosyć ciekawa, obudowa w formacie mini, płyta w formacie micro ATX. Będzie to komputer o bardzo specyficznych i bardzo skonkretyzowanych wymaganiach dla mojego klienta i taką właśnie propozycję tutaj przygotowałem. Dzisiaj będziecie widzieli składanie, dlaczego konkretnie taki wybór podzespołów, a tutaj każdy element, dosłownie każdy element był bardzo przemyślany, jest w opisie filmu. Tam jest link do prezentacji tych części, gdzie poświęcam sporo uwagi właśnie czy doborze obudowy, czy doborze płyty głównej. A dzisiaj to wszystko sobie złożymy. Będzie samo składanie w formie bardziej przyspieszonej, ponieważ oprócz tego, że ten komputer będziecie widzieli, jak on jest składany, to zrobimy sobie również testy w LoLu. Przynajmniej taki mam plan. Muszę się dopiero co prawda zarejestrować i tą grę będę odpalał na tym komputerze. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że to się elegancko uda, ponieważ ten komputer, ja tylko przypomnę z tej prezentacji części, to jest maszyna, która jest przeznaczona przede wszystkim do internetu, multimediów, biura, a w drugiej kolejności do gry tylko i wyłącznie tak naprawdę w jedną grę, grę w LoLa, ponieważ inne gry będą uruchamiane po prostu na konsoli. I w tej chwili lecimy już konkretnie ze złożeniem tej maszyny.
Moi drodzy, słuchajcie, komputer już jest włożony. Zaraz pokażę Wam jego krótką prezentację. Monitor jest włączony, tu jeszcze trzeba tylko włączyć zasilacz. I zrobimy sobie pierwsze uruchomienie tego zestawu. Natomiast akurat mam pilniejszą robotę w tym momencie i muszę po prostu tą maszynę na chwilę odłożyć. Może sobie do BIOSu wejdziemy. Tą maszynę muszę na chwilę odłożyć, ona będzie czekała prawdopodobnie na popołudnie dopiero, a ja muszę się zająć innym komputerem stacjonarnym, który mam po prostu do naprawy. Słuchajcie, no UEFI jak UEFI, tu jeszcze wyłączę, będziecie lepiej widzieli, bo komputer za chwilę zobaczycie. Przede wszystkim tak, jak chodzi, słuchajcie, o wentylatory, jeżeli chodzi o... Tak, tu robimy silent, tu robimy silent, na procesorze zostawiamy standard, ok, teraz tak, data, godzina, który dzisiaj jest. No, ja muszę zobaczyć, 19.08 to się zgadza, ale godzina się nam nie zgadza, bo jest godzina 10:14. Sorry, jak Wam zasłaniam. 10:14. Ok, to już mam zmienione. OC, no tutaj nie ma mowy o żadnym OC, tu jest OK. I teraz tak, storage configuration. No, dysk jest wykrywany prawidłowo, AHCI, Smart Report sobie włączymy.
Dobra, słuchajcie, na chwilę obecną to będzie na tyle, także ja teraz muszę sobie zrobić krótką przerwę z tym komputerem i wrócę do Was, jak już tutaj będę miał to wszystko ogarnięte, a Was tymczasem zapraszam na krótką prezentację, jak ta maszyna prezentuje się w akcji. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, lecimy sobie z testem praktycznym. Udało mi się z wszystkim ładnie uwinąć i będziemy teraz walczyli sobie LOL. Do tej gry ten komputer został zaprojektowany, ale nie tylko, plus oczywiście multimedia i internet, bo do tego ten komputer będzie tylko i wyłącznie mojemu klientowi służył, do gier ma konsolę. Uruchomiłem jakiś trening bojowy, coś takiego, także to jest moje w ogóle drugie uruchomienie tej gry, więc nie śmiać się. Zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, to chyba się powinno chodzić też trochę, co nie? Żeby uniki robić. No i ilość generowanych klatek widzicie, moi drodzy, słuchajcie, w górnym narożniku. A, bo tu mnie... Cofnij się trochę. Cofnij się, cofnij, mistrzu, bo mi zginiesz. I to jest, jak widzicie, ponad 150, ale przy jakich ustawieniach, słuchajcie, to jest ważne. Full HD, pełny ekran, bardzo wysoka jakość, tu wszystko na bardzo wysokie, z tego co widzę, to chyba nic więcej nie ma. Obrysy postaci włączone, nie wiem, czy to jest akurat na plus, czy na minus, nie mam pojęcia. Ilość klatek oczywiście bez ograniczeń, czyli V-Sync po prostu wyłączony i jeszcze wygładzanie krawędzi jest dodatkowo włączone. Tak to wygląda. W tym momencie mnie coś tam zabili i ta ilość FPS jest bardzo stabilna. Dobra, ktoś tam zabił wroga. Stój. Strzelaj, strzelaj, dalej gościu. Coś tam mi ta wieża próbuje mnie zabić. Dobra, ktoś tam zniszczony. Dobra, i teraz czekaj, jak to było. No, trzeba się wycofać trochę. Cofnij się, cofnij, mistrzu. Cofaj się. No, ponad cały czas 150 klatek na sekundę, czasami ponad 160, ale za chwilę coś czuję, że mnie, delikatnie mówiąc, zniszczą. Dobra. Sobie możemy te upgrade jakieś tam dokupić. Uwaga, w pobliżu tej wieży wroga zostaje niewiele sojuszników. Ważne, zatkuje się, gdy... No dobra. No dalej, cofaj się. Cofaj, cofaj. A już po mnie. Ale też widzieliście, ile gra potrafi wygenerować klatek na sekundę ode mnie, więc w tej chwili to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia, moi drodzy, w następnych filmach. A jeżeli ten się podobał, będę oczywiście mile widział łapki w górę. Ode mnie na tyle. Cześć, hej.